Dzisiaj ważna kwestia, żebyś się trzymał własnych zasad. Uważam, że to jest podstawa, jeśli chodzi o jakiekolwiek relacje z kobietami, bo jeśli kobieta wyczuwa, że ty coś mówisz, a potem tego nie respektujesz, no to właściwie ona bardzo łatwo jest w stanie zachować się tak, jak jej to pasuje, a tobie już niekoniecznie. Ostatnio miałem taką konsultację, jeden chłopak napisał mi: Krzysiek, dziewczyna znowu w kolejną sobotę wyszła na imprezę, a mi obiecała, że tego już więcej nie zrobi. No i zaczął za nią pisać, zaczął rozmawiać, dlaczego to zrobiłaś. Ona się zezłościła, w trakcie imprezy przestała do niego pisać, wróciła rano do domu i oczywiście obraziła się na niego. Kolega też przestał do niej pisać, no i w tym temacie właśnie zgłosił się do mnie. Zauważ, jak to bardzo często psuje całą relację, kiedy ty nie masz zasad. On już przyznał, że wcześniej po tego typu sytuacjach pierwszy do niej pisał, rozmawiał, próbował zmienić atmosferę, zaciekawić ją, zaproponować zamiast imprezy jakiś wyjazd. Niestety to nic nie pomogło, a kobieta dalej obracała się w imprezowym towarzystwie. W takich sprawach jest bardzo istotne, żeby wypracować w oczach kobiety szacunek. Jeśli ona cię nie poważa, nie ma w tobie do ciebie tej motywacji, żeby spotykać się systematycznie i spędzać bardzo dużo czasu, a ty ją jeszcze usilnie przekonujesz do tego, że będzie fajnie, że możecie się zobaczyć, że fajnie by było razem spędzić czas, no to dlaczego ty liczysz na to, że ta relacja będzie zdrowa i coś konkretnego z tego wyniknie? Facet powinien mieć zasady, jeśli nie masz tych zasad, dla kobiety nie jesteś zbyt wiele warty. Więc jeśli powiedziałeś, jak pójdziesz na imprezę, to jest koniec, to powinien być koniec. No chyba że dziewczyna zupełnie się zmieni, zacznie cię przekonywać, starać się o ciebie, prosić o uwagę, rozmawiać z tobą, przekonywać do tego i zobaczysz poprawę, być może wtedy jest sens na to, czy do tego, aby tą relację reaktywować. Natomiast jeśli dochodzi do sytuacji, gdzie ona idzie na imprezę, a ty pobłażasz temu i przechodzisz bardzo łatwo od spotkania do spotkania i starałeś się to wytłumaczyć, ale ona cię nie słucha, to widzisz, to wszystko nie polega na tym, abyś ty był nauczycielem dziewczyny i tłumaczył, jak ma się zachowywać, tylko skoro słowo się rzekło, to teraz powinieneś respektować to, co powiedziałeś, a ona powinna się z tobą zgodzić. Jeśli się nie zgadza, to już tak naprawdę jest jej problem, a nie twój.
Myślę, że w tej sytuacji ten chłopak nie powinien w ogóle do mnie pisać, co może <laughs> zabrzmieć dosyć absurdalnie, ale powinien dać sobie spokój z tą kobietą. Skoro złamała jego przykazanie już drugi raz, to bez szacunku nie ma relacji. Ona cały czas będzie tą granicę dalej przesuwać. Poszła na imprezę, za chwilę się z kimś spotka. Mówiąc krótko, od początku miała go gdzieś i on sobie tej pozycji u niej na piedestale nie wypracował, więc oczywiście trzeba z tego wyciągnąć wnioski. Może ty dokładnie miałeś tak samo, w dokładnie takie same sytuacje się wkręciłeś, dziewczyna zachowała się w sposób nieadekwatny do sytuacji, albo nie wiem, wśród znajomych wyśmiewała cię, żartowała sobie z ciebie, czy poniżała, no to jeśli ty jej pozwalasz na to i ona systematycznie tak się właśnie zaczyna zachowywać, nie będzie dobrze. Kobieta powinna czuć do ciebie respekt i poważać ciebie jako faceta. Jeśli tego składnika nie ma w twojej relacji, to nic dobrego się tutaj nie wydarzy. Dobra wiadomość dla ciebie brzmi, że taką postawę wobec kobiety można wypracować, można się tego nauczyć. W tym temacie oczywiście zapraszam do mnie. Jak napiszesz na frywolny@uwodzeniewdzień.pl, to ci pomogę. Dowiesz się, jak wpłynąć na konkretny typ kobiety, jak ją zainteresować, co jej napisać, co jej powiedzieć i pojawią się bardzo szybkie rezultaty. Ale lepiej stracić kobietę i zachować szacunek do siebie, niż być w relacji z kobietą, kiedy tego szacunku jesteś pozbawiony. Właśnie wtedy dużo więcej tracisz, właśnie wtedy dochodzi do sytuacji, gdzie tak naprawdę kobieta często zaczyna się interesować kimś innym. Bez tego szacunku do ciebie nie jesteś dla niej zbyt wiele warty, a niestety dla wielu facetów to się często kojarzy z taką nieprzyjemnością, że trzeba ją zostawić, odejść, trzeba sobie dać spokój. Tak, to może tyle kosztować, tylko zrozum, że to wszystko robisz po to, żeby poznać dziewczynę, z którą ci będzie dobrze. I tutaj już tak myśląc, mając takie podejście, ty jesteś w stanie zyskać o wiele więcej przy kolejnej interakcji i nawet możesz być dumny z tego, że zaprzestałeś bycia w relacji, która była toksyczna. Tak naprawdę, jeśli w relacji się źle dzieje, to czasami warto ją samemu zakończyć dla świętego spokoju. No zastanów się, kiedy masz większego doła po rozstaniu. Wtedy, kiedy sam odchodzisz od kobiety i układasz sobie życie, jesteś świadomy, że kierujesz swoim życiem, czy w sytuacji, kiedy to kobieta cię zostawia, zdradza i ty się nagle o tym dowiadujesz z dnia na dzień, tak? Jak się o tym dowiadujesz nagle, to się często okazuje, że jest to taki grom z nieba, Nie wiesz, jak reagować, co zrobić, a kiedy oczywiście ty jako mężczyzna sam kierujesz swoim życiem, to uzyskujesz tą pewność siebie co do własnych decyzji i czujesz, że jesteś sprawcą tych wszystkich pozytywnych okoliczności. Także wyciągnij sobie z tego wnioski. Wielokrotnie widzę tę sytuację na konsultacjach, wy po prostu nie potraficie odpuścić. Musisz być przygotowany, żeby niektórym kobietom powiedzieć nie, to koniec, nie zobaczymy się, nie będziemy już rozmawiać, nie pisz do mnie więcej. I musisz być przekonany, że tak będzie. I musisz być w tym stanowczy. Bardzo trudna sprawa, szczególnie jeśli kobieta ci się podoba, jest niesamowita, atrakcyjna, fizycznie nie tylko, wiem, ale opanuj tą sztukę, zacznij poznawać wiele kobiet na co dzień, a zobaczysz, że bardzo szybko pojawią się efekty, rezultaty. Radzę się o tym dobrze przekonać, bo kobiety nie kochają facetów, których nie szanują. Tak to po prostu wygląda. Na początku, oprócz tej fantazji do relacji, powinna poczuć do ciebie szacunek. Nie ma szacunku, nie ma relacji, nie ma zaufania. Tak to działa. W niektórych przypadkach nawet można dziewczynie zasugerować: słuchaj, ty już więcej do mnie nie pisz, ty już więcej do mnie nie dzwoń, nie powinnaś ze mną tyle dyskutować, bo to bez sensu, ja już nie chcę z tobą pisać. Zabierz jej atencję, pokaż, że ona musi na tą atencję zasłużyć. To też często sprawi, że ona się może bardziej zaangażować, może próbować tutaj przykuć twoją uwagę. To jest też całkiem fajna metoda, którą warto wykorzystać. Natomiast czasami trzeba sobie zdać sprawę z tego, że lepiej tą relację zakończyć tu i teraz, bo przynajmniej będziesz miał spokój i skupisz się na zdrowym podejściu do życia, a nie na ciągłym myśleniu, co u niej, co ona zrobiła, czy odpisze, czy się dobrze zachowa, czy da ci znać. To nie ma sensu. Wyciągnij sobie z tego wnioski. Oczywiście, jeśli mój przekaz ci się podoba, zostaw łapeczkę do góry, podeślij koledze, znajomemu ten film. Być może mu się też spodoba. A do dzisiaj do północy mój kurs, jeden z najlepszych, seksualność drania, 81% taniej, polecam, świetna wiedza, jak seksualnie wpływać na kobiety, aby chciały więcej. To ci się przyda nie tylko w sytuacji, kiedy będziesz chciał kobietę do orgazmu doprowadzić, ale również wtedy, kiedy będziesz chciał ją podekscytować i ponownie zaangażować. Polecam kurs.uwodzeniewdzień.pl/promocja. 81% taniej do dzisiaj do północy. Do dzisiaj do północy też możesz się zapisać na moje dwudniowe grupowe szkolenie z uwodzenia w dzień. 50% taniej, świetna wiedza. Przyjedziesz na szkolenie, nauczysz się podrywu, zaczniesz poznawać kolejne kobiety. Skorzystaj, jeśli masz chęć. Dwa miejsca mam w tej cenie do dzisiaj do północy. Kurs.uwodzeniewdzień.pl/szkolenie50. Wchodzisz tutaj, wykupujesz miejsce i widzimy się w Krakowie. Krok po kroku Cię wszystkiego nauczę i zaczniesz poznawać naprawdę atrakcyjne kobiety. Korzystaj póki czas. Do zobaczenia i przemyśl, Ten temat o szacunku. To nie może tak wyglądać, że ty jej coś mówisz, a ona robi swoje. Ona musi być nauczona tego, że twoje zdanie się liczy, jest dla niej ważne. I jak tego sobie nie zapamięta, to nic z tego nie będzie.